Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o depresji. <clears throat> Otóż sam jestem nią mocno dotknięty i to nie jest tak, że depresja pojawiła się u mnie po jednym zdarzeniu. To jest całe życie tak naprawdę takich kiepskich wydarzeń i złych początków, nie z mojej winy, które teraz odbijają się na całym moim życiu. I to nie jest tak, że miałem na to jakiś większy wpływ, coś mogłem z tym zrobić, bo próbowałem wielokrotnie. Do dzisiaj cały czas walczę i żyję nadzieją, że w końcu się uda, tak? Że to się wszystko skończy, że cały ten pech po prostu odejdzie, zniknie i że to życie ruszy, że nareszcie będę mógł się nim cieszyć, tak? I to nie mówię, że widzicie teraz tatuaż, jakąś koszulkę, żonobijkę na mnie. Po prostu wstałem, tak jak spałem, obudziłem się, gotuję sobie właśnie wodę na herbatę i jeszcze oczy mam zaspane, mam tu wory. I postanowiłem, że nagram ten materiał, bo nie mogłem spać, ciągle myśląc o tym, ile mam problemów, które no nie tworzą się z mojej winy, po prostu mam pecha. Robię co mogę, naprawdę. I to są może złe decyzje. Mam też masę przyjaciół i znajomych, którzy próbują mi pomóc, podpowiedzieć coś tylko. To nie pożyczam pieniędzy od nikogo, naprawdę. To jest jedna z rzeczy, którą swoim przykładem nauczył mnie mój ojciec. Nie pożyczaj. I <clears throat> powiem wam, że depresja może się zrodzić od jakiegoś jednorazowego zdarzenia, które mocno na kogoś wpłynie, albo życiowym szeregiem, jakim reakcją łańcuchową wielu zdarzeń i to zostaje z tobą na całe życie. I jest ciężko, powiem wam, bardzo jest ciężko. Każde działanie zmusza cię do takiego wysiłku, że dla zwykła osoba tego nie potrafi zrozumieć. Za nic, że jak można po prostu mieć problem, żeby po prostu wstać i gdzieś pójść i coś zrobić? No można. Twój system, to co się dzieje w głowie, jest przerażające. Jakby komuś oddać te myśli, żeby na chwilę, tak na dzień w nich pożył, to mógłby się powiesić naprawdę, bo to trzeba sobie nauczyć z tym radzić, walczyć z tymi myślami. I to jest przerażające. Mózg cały czas przypomina ci wszystko, że cokolwiek nie zrobisz, to przecież masz tysiące zdarzeń z twojego życia, że ci się kurwa nie uda, że nie dasz rady, że no zobaczysz, zobaczysz, no próbuj, próbuj, ale nie dasz rady, próbuj. Że to wszystko nie ma sensu. Cały czas ci głowa tu mówi, nie?
Depresja jest bardzo silna, to jest jak narkotyk, to jest coś strasznego, naprawdę, to wzbrania cię od jakichkolwiek czynności. Myślicie, idź po jakąś pomoc. Wy wiecie, że połowa z tych pomocy, które ludzie oferują gdzieś tam, to jest taka, wiesz co, robią to, bo muszą to robić. Tak to wygląda, nie? Jest to, powiem wam, ciężka sprawa. U mnie zaczęło się od wczesnego dzieciństwa i do dzisiaj, czego się nie czepię, czego nie próbuję robić, to albo ludzie mnie po prostu, trafiam na takich ludzi, którzy mnie na masę oszukują, takich pracodawców i to <laughs> 7-8 miejsc. I ciągle ktoś cię tam przybija do ziemi, nie? Nawet jak starasz się, bardzo się starasz, chcesz się uczyć, próbujesz coś robić, wiesz. Nie. Nawet w wojsku próbowałem. Kurwa, no ja chcę na kurs, ja chcę na drugi kurs, ja chcę na trzeci kurs. Ja chcę robić to, ja chcę robić tamto, nie? Nie, nie, bo dla nich to jest problem, że ty coś chcesz robić, bo to przecież trzeba dokumenty dla ciebie przygotować, bo to przecież trzeba tu podzwonić, to trzeba zarezerwować, to nie, no kurwa, oni nie mają czasu, oni nie muszą, oni chuj tam, do służy 15 i do widzenia, nie? Później ochrona statków. W ogóle ja nie chcę pracować już więcej w żadnej ochronie, Jezus Maria. I ochrona statków, zwiedziłem trochę świata. Nareszcie, siedząc kiedyś na ławce z kolegami, pijąc piwo, nie myślałem o tym, w ogóle nie miałem nadziei, że będę zwiedzał świat. Zwiedziłem sporą część świata, zupełnie przez przypadek. Postarałem się, to mi się akurat udało i okazało się, że nawet tam każdy jeden pracodawca oszukiwał. Nie każdy jeden, ale no, z nie każdym dało się tak długo współpracować, bo oni musieli rotować ludzi. Ale ostatnio skończyłem pracować z grecko-żydowską firmą. No byli strasznymi pracodawcami, no po prostu okropnymi, kurwa, no beznadziejnymi. Starali się z całego serca, być może tak udawali, nie? Byli po prostu mili aż do pożygania, ale no tacy mili, że no dobra, to ci dziękujemy, nie? A ostatecznie skończyło się to tak, że Polaków strasznie źle traktują w tej firmie. I nikt nie wie z jakiego powodu, bo przecież robi się robotę, a angielskojęzyczny jest tak naprawdę co drugi, co trzeci Polak, który tak naprawdę komunikacja na bardzo dobrym poziomie, pisanie jakie jest, takie jest. No, nikt z nas w takim wieku już po 40 nie spędził dużo czasu przy kursach języka angielskiego, bo szkoły się na tym nie koncentrowały. Ja to w liceum miałem kilka lat rosyjski zamiast kurwa angielskiego skupienia na nim. Także proszę.
No, mogę opowiadać o tym, o swoim dzieciństwie, o tym, jak na przykład wyglądały osiedla, gdy dorastałem, jak mój ojciec pił i nigdy nie było pieniędzy w domu, nawet nie było jak pójść do kogoś na urodziny. Cała moja klasa myślała, że jestem dziwny, bo nigdy nie chodzę na żadną urodziny. A mi po prostu było wstyd, bo nie miałem na tabliczkę czekolady, żeby im kupić. Żeby przyjść na urodziny, dać tabliczkę czekolady i się cieszyć, bo jestem na czyichś urodzinach i złapać więcej kontaktu ze swoimi rówieśnikami. Nie, bo ja nie miałem dla siebie na tabliczkę czekolady. Nie miałem piłki nożnej długo. Dmuchanego balonika, który mógłbym pokopać z kolegami. Dobrze, że zawsze pod bokiem ktoś miał, to można było wyjść i sobie pograć. Kiedy już dorastałem i kiedy nareszcie mogłem zacząć pracować, to sobie pracowałem i odkupywałem to, co powinienem mieć w dzieciństwie. Jakąś piłkę do kosza, jakieś lepsze buty, jakieś ubranie, wyjść pograć sobie jakieś fajnie ubrane i tak dalej. Do dzisiaj odkupuję sobie, jeżeli zarabiam, odkupuję sobie to dzieciństwo, rozumiecie? Jestem uwsteczniony. Moje wszystkie małe pragnienia były zabijane za dziecka i dopiero teraz dorastając można sobie na coś pozwolić. Dorastając, no już po 40 jestem. Nigdy nie rozumiałem, dlaczego mój ojciec to zrobił, dlaczego mnie nie wspierał i nic. A moja matka chorowała w domu i była kaleką, więc nie mogła pracować. Jedzenia w domu nie było. Żyłem tak jak dziecko w Afryce, tylko w innym otoczeniu. Ojciec wszystko przepijał, więc trzeba było jeść suchy chleb, który został z tygodnia wcześniej. Posmarowany dżemem, bo dziadek przyniósł. Rozumiecie to? Rozumiecie tak żyć w Europie? No nie. I taka trauma ciągnęła się od dzieciństwa aż do dzisiaj. I cały czas. Niedawno stworzyć chciałem sobie sklep online, tak? I zabrakło pieniędzy na promowanie go na większych platformach jak eBay czy Amazon czy coś takiego. I to wszystko padło. Cały wyłożony mój wielomiesięczny wysiłek, zarejestrowanie firmy i to wszystko padło. Skończyły się nawet pieniądze, więc nie mam jak do banku oddać debetu jakiegoś tam, który sam się utworzył, który prosiłem, żeby usunęli wielokrotnie. I mnie okłamali, bo nie usunęli tego debetu i te pieniądze tam były na tym debecie i one zniknęły. I teraz ścigają mnie sądownie i komornikami. A przez 2 lata zgłaszałem, że ja nie chcę kurwa tego debetu, ale nie mogłem wycofać tego konta bankowego. Czyli trzymali mnie w ryzach, nie? Ja mam po prostu pecha. Oh. Ale wielu z was znajdzie zaraz tysiące wymówek, ale przecież mogłem zrobić to, mogłem zrobić tamto. Wierzcie mi, próbowałem, robiłem. To trzeba zadzwonić na infolinię. Dzwoniłem. To trzeba złożyć dokument. Złożyłem. To trzeba przejść się do siedziby banku. To bank internetowy. Więc poszedłem do PKO, czyli że to jest jego gałąź. Nie, oni nie będą obsługiwać, proszę zadzwonić na infolinię. Bo my obsługujemy tylko PKO BP, a nie internetową wersję.
Tada! Powiem wam, że to jest takie coś, co jest niewidoczne. Przykleja wam się depresja. To jest takie coś. Przykleja wam się to do pleców i już się nie odczepia. Jedyne, co to może temu zaradzić, to jakieś cudowne zdarzenie, które wszystko obraca już później na dobrą drogę w życiu. I że więcej cię coś takiego może nie spotka. Jakieś przykre, mniejsze zdarzenia oczywiście, ale słuchajcie, w depresji żyje coraz więcej ludzi. Mimo tego, że mamy dostęp do wszystkiego. Jest elektronika, to na co mogłem sobie teraz pozwolić pracując na tych statkach. Pokupowałem sobie to wszystko, mogę prowadzić jakieś streamy. Uznałem, że to jest może sposób na to, żebym chociaż mógł jakoś przetrwać z miesiąca na miesiąc, szukając w międzyczasie pracy, a złożyłem już ponad 100 aplikacji. Poprzez różnego rodzaju portale i urzędów takich tych pośredniczących. No i nic, nie wiem, czego oni szukają, bo moje CV jest całkiem dobre, angielski bardzo dobry, komunikatywny. Ja tak naprawdę mówię teraz do Was po polsku, ale moje streamy prowadzone są w języku angielskim. Normalnie gram z Amerykanami i z Anglikami i Australijczykami w gry komputerowe i nie widzę żadnego problemu. To angielski to jest podstawowy język. Jest o czym opowiadać. Mam olbrzymie doświadczenie życiowe. Nie siedziałem w fabryce, nie mieszkałem w jakiejś wiosce pół życia, acz żałuję, bo szczerze mówiąc, to być może już nawet bym uzbierał na jakiś dom własny, jakiś spadek, jakiś, nie wiem, stabilizację życiową. No to już wynajmowane mieszkanie, nic nie jest moje. Na nic nie byłem w stanie uzbierać, bo ciągłe życiowe potrzeby wypływały te pieniądze. Okazało się, że wcale ich tak dużo nie miałem. To, co zdążyłem zaoszczędzić, to kolejna rzecz spadła mi na głowę i te pieniądze zniknęły. Ja nie żyłem od dyskoteki do dyskoteki, od narkotyków do narkotyków. Mówicie, tatuaż może mnie było stać. To jest pamiątka z Afganistanu. Zawsze chciałem mieć tatuaż, jak dorastałem, tylko dlatego, że uważam, że jest to rzecz ozdobna ciała, której ci nikt nie zabierze, z tym umrzesz. To zrobiłeś sobie i to na tobie zostaje. Mogą ci wyciąć skórę, żeby ci to zabrać. To jest pamiątka. Pistolet i czaszka Any. Zrobiona przez Amerykanina na misji. Tutaj to są wakacje. Po tym wszystkim. Zrobione przez mojego kuzyna. Maćka, jeszcze raz ci dziękuję. Ale to nie oznacza, że jestem jakimś bandytą, czy przestępcą, czy jakimś, nie wiem, jak wy sobie to wyobrażacie. Tatuaże dzisiaj są dla każdego.
Nie widzę powodu, żeby kogoś z powodu tatuażu odrzucać, dlatego że wiele osób, które nie mają tatuaży, okazuje, niejednokrotnie wiecie, że są gorszymi oszustami. Spotkaliście jakiegoś takiego, kto wyglądał po prostu jak owieczka, a zrobił was na grube bańki, zostawił was z niczym i nawet nie czuje żadnego żalu, że wam cokolwiek zrobił. Nic. A spotkacie osobę taką obtatuowaną, którą uważaliście za przestępcę, a to będzie najbardziej osoba, która będzie ci najbardziej współczuła i która będzie chciała ci pomóc i będzie o dziwo wyrażała się lepiej niż większość ludzi z twojego otoczenia. Operowała piękniejszym językiem niż większość osób z twojego otoczenia. Po prostu tatuaże stały się jej hobby. Tak wyszło, koniec, no. Ludzie tatuują sobie niesamowite rzeczy. Jedne nie mają znaczenia, tatuują się w byle badziewie i gówno, aby tylko się obtatuować, a inni tatuują się dlatego, że każde lepsze zdarzenie ich życia chcą zapamiętać jak najlepiej, a najlepiej, żeby wytatuować to na ciele i może ktoś podejdzie i zapyta, a co to za tatuaż? No, ty radością byś mógł się podzielić tym, co cię w życiu dobrego spotkało, opowiedzieć o tym, o swoim doświadczeniu czy cokolwiek. Także nie oceniajcie ludzi z okładki, nie uważajcie, że wiecie coś o depresji, skoro ona was nigdy nie dotknęła. Zadawajcie te pytania, rozmawiajcie z tymi ludźmi, bo oni tego potrzebują. My tego potrzebujemy, my potrzebujemy pomocy, potrzebujemy, żeby zwrócono na nas więcej uwagi. Liczymy na cud. Wiele takich osób zostało się okropnymi introwertykami, zawiedzeni na tym, jak życie ich traktowało do tej pory. Ekstrawertyk nie zna tego. Dopiero w pewnym momencie gdzieś tam spotka go coś przykrego i może się zacząć zmieniać. Może nawet u ekstrawertyka można stwierdzić w końcu depresję. Ale introwertyk to jest taka osoba, która woli się zamknąć od społeczeństwa, zawiodło się na nim. Faktycznie, czasami wiele jest też osób introwertycznych bardzo szczęśliwych tego, że po prostu mają domek, mają się gdzie schować, ukryć od tego wszystkiego i oni tam odnajdują swoje wspaniałe życie ze zwierzątkami, może ze swoim dzieckiem, a może z jedynym, jedynym partnerem, który również tam nie przeszkadza, może ta osoba po prostu nie chce wychodzić nigdzie i sobie żyje w swoim małym świecie, czuje się w nim bezpieczna. Depresja jest jak choroba. Czy jest chorobą? No, nie wiem, to raczej nie podciągałbym pod tę definicję choroby, ale jest jak choroba, jest jak rak, trawi cię, po prostu cię trawi. Przez bardzo długi okres cię trawi. Niszczy twój umysł i ciało. No bo jednak jeżeli masz depresję, obniżasz się, twoje ciało reaguje na twoje uczucia, zawsze. Tak jest i tak będzie. Twoje ciało reaguje na twoje uczucia, na twoje samopoczucie. Choroba może się pojawić znikąd, jakakolwiek. To jest losowanie.
Nie uważajcie, że jesteście mądrzy na temat depresji, bo to jest bardzo złożony temat. Do każdej osoby trzeba podejść bardzo indywidualnie i z tą osobą po prostu dowiedzieć wszystkiego, pociągnąć za rękę i rozpędzić. To jest tak jak twój syn uczy się jeździć na rowerze. Twój syn czy córka, przepraszam bardzo, ja mam też córeczkę. Pomagacie jeździć na rowerze. Trzeba przytrzymać ten rowerek. Ona się uczy, pedałuje, pedałuje. Są te 4 kółeczka, potem 2, potem dziecko już łapie bakcyla i rozpędza się i potem puszczasz to z czasem już puszczasz i to dziecko zaczyna jeździć. I ono jeździ. I potem sobie szaleje. I już trzeba tylko wytłumaczyć zasady, nie wyjeżdżaj na ulicę, uważaj, nie potrąć ludzi i tak dalej, i tak dalej. Szereg tych zasad, żeby dziecko zrozumiało. Dlaczego to ma robić, bo samochód się rozjedzie, bo komuś zrobisz przykrość, albo komuś uderzysz rowerkiem, zrobisz kuku i tak dalej. Ale to dziecko już jest rozpędzone, już jedzie. I z nami jest tak samo. My zostaliśmy po prostu przybici w jednym miejscu i nas po prostu trzeba lekko pomóc, wziąć za rękę i popychać. I żadne tam, kurwa, już to słyszałem nieraz, to musisz zaznać jeszcze przykrość i żeby cię to rozpędziło. No kurwa nie, bo każde wszystkie przykrości przybijały mnie do ziemi. Kolejna przykrość przybija po raz kolejny. Was rozpędziła, dobrze, to bardzo dobrze, że was to rozpędziło, ale na nas to nie działa, to działa jak kolejny gwóźdź. To trzeba złapać za rękę i najpierw pociągnąć, a potem popchnąć. I już my na tych rolkach pojedziemy dalej. Ale to nie jest o tak o. Powiesz, no to się uśmiechnij. W dupę sobie wsadź takie kurwa powiedzenia. No to się uśmiechnij. Jak nie masz nic mądrego do powiedzenia, to nie mów. Po prostu współczuj, zrozum. Życz, żeby się ta osoba uśmiechnęła w końcu, ale nie mów, że uśmiechnij się, życie takie nie jest. No dobijasz tą osobę, po prostu dobijasz. No wyobraź sobie, że masz bardzo zły dzień i ktoś ci tak mówi, no to się uśmiechnij. No i w tym momencie chyba zaczynasz rozumieć, że jeżeli przez pół życia, bo całe życie masz przykrość i ktoś ci mówi, to się uśmiechnij, będzie lepiej. No nie, ja chcę to poczuć, ja chcę to zobaczyć. Nie słowa, a czyny. Ty nie musisz poświęcić swojego życia, jeżeli nie chcesz, nie poświęcaj się dla takich osób, zajmij się swoim życiem, tylko bez dobijania. To jest bardzo ciężki problem, bardzo ciężko go zrozumieć. Powinniście jak najwięcej wysłuchać takich osób z YouTube, które opowiadają o depresji. Jest też wielu bardzo mądrych osób po skończonych studiach psychologicznych, psychoterapeutów, którzy no już za darmo, naprawdę, bo problem jest bardzo duży, starają się to wytłumaczyć na łamach YouTube. Ja sam ich dużo oglądałem, wielu trzeba przebrać, bo wielu po prostu próbuje gadać głupoty albo powiedzieć coś od siebie. Ja nie jestem specjalistą, ja po prostu próbuję cokolwiek zrobić.
Ale są specjaliści, którzy wam to dużo bardziej wyjaśnią, nie jeden, a dwóch, a trzech, bo u każdego dowiecie się czegoś nowego, czego nie wiedzieliście wcześniej. Życzę wam mimo wszystko, wszystkim, którzy już mają dobry dzień, jeszcze lepszego dnia, tych, którzy dopiero zaczynają dzień, życzę wam dobrego dnia, tych, którzy są w innych zakątkach świata, miłego wieczoru. Trzymajcie się. Trzymajcie się i pomagajcie sobie wzajemnie, bo ten świat ktoś specjalnie próbuje zrobić tak, żebyśmy się wszyscy między sobą kłócili. Na złość pomagajmy sobie. Trzymajcie się.